Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy. Rozdział 10. Przykłady sukcesu i inspiracje. 10.2 Analiza najlepszych praktyk wśród topowych kanałów. Zagadnienia. 1 lutego 2010 roku regularność transmisji. 2 lutego 2010 roku interakcja z widzami. 3 lutego 2010 roku jakość produkcji. 4 lutego 2010 roku różnorodność treści. 5 lutego 2010 roku budowanie marki osobistej. 6 lutego 2010 roku współpraca z innymi streamerami. 7 lutego 2010 roku analiza i adaptacja. 8 lutego 2010 roku wnioski. Analiza praktyk stosowanych przez najlepsze kanały na Twitchu dostarcza cennych informacji dla wszystkich, którzy pragną rozwijać swoje umiejętności streamowania oraz zwiększać popularność swojego kanału. Poniżej przedstawiam kluczowe strategie i podejścia stosowane przez topowych streamerów, które można wykorzystać do budowy własnej marki na Twitchu. Zasada regularności. Wiele topowych streamerów, takich jak Ninja czy Pokimane, utrzymuje stały harmonogram transmisji. Regularność pozwala widzom na zaplanowanie czasu, aby oglądać ulubionych streamerów. Ustalenie dni i godzin transmisji pomaga w budowaniu lojalności widzów. Planowanie, tworzenie kalendarza transmisji, który jest publicznie dostępny na profilach społecznościowych lub na kanale Twitcha, może przyciągnąć większą liczbę widzów. Należy również informować o zmianach w harmonogramie z wyprzedzeniem. Budowanie społeczności. Najlepsi streamerzy angażują swoich widzów w interakcje podczas transmisji. Odpowiadanie na pytania, czytanie czatu i angażowanie się w rozmowy sprawiają, że widzowie czują się częścią społeczności. Ankiety i quizy, używanie narzędzi takich jak Streamlabs lub Chatbot do organizowania ankiet czy quizów w czasie rzeczywistym może zwiększyć interakcję. To również sposób na wciągnięcie widzów w grę lub tematy rozmów. Sprzęt i oprogramowanie, używanie wysokiej jakości sprzętu do streamowania, takiego jak kamery, mikrofony oraz odpowiednie oprogramowanie, np. OBS Studio, zapewnia lepszą jakość transmisji. Wysokiej jakości dźwięk i obraz mogą znacząco wpłynąć na postrzeganą profesjonalność kanału. Estetyka streamu, dobór odpowiedniego overlayu, grafik oraz animacji zwiększa atrakcyjność wizualną transmisji. Streamerzy często inwestują w unikalne grafiki, które odzwierciedlają ich osobowość i styl. Narzędzia, takie jak Canva lub Streamlabs, mogą być pomocne w tworzeniu estetycznych grafik. Eksperymentowanie z grami. Najlepsi streamerzy często zmieniają gry, które streamują, aby przyciągnąć różne grupy widzów. Oprócz grania w popularne tytuły, wiele z nich wprowadza sesje z mniej znanych gier lub organizuje wydarzenia specjalne. Treści dodatkowe. Streamerzy, tacy jak Alkrae, nie ograniczają się tylko do gier. Tworzenie dodatkowych treści, takich jak logi, Q&A, czy relacje z wydarzeń na żywo, przyciąga nowych widzów i zwiększa zaangażowanie. Autentyczność. Kluczowym elementem sukcesu wielu topowych streamerów jest ich autentyczność. Widzowie cenią sobie szczerość i prawdziwość. Tworzenie wizerunku, który odzwierciedla prawdziwe ja, a nie tylko wizerunek stworzony na potrzeby mediów, buduje zaufanie. Media społecznościowe, wykorzystywanie platform społecznościowych, np. Twitter, Instagram, do komunikacji z fanami, promowania transmisji oraz dzielenia się osobistymi chwilami zwiększa widoczność i przyciąga nowych widzów. Częste posty, zdjęcia i interakcje na tych platformach mogą skutecznie zwiększyć zaangażowanie.
Cross-promotion, współpracę z innymi streamerami, szczególnie z podobnym lub wyższym poziomem popularności, mogą przyciągnąć nowych widzów. Organizowanie wspólnych transmisji czy wydarzeń zwiększa szanse na dotarcie do nowych grup odbiorców. Wydarzenia charytatywne. Wiele topowych streamerów organizuje wydarzenia charytatywne, które nie tylko wspierają ważne sprawy, ale również przyciągają uwagę mediów i zwiększają widoczność kanału. Monitorowanie statystyk. Regularna analiza statystyk transmisji, takich jak liczba widzów, czat i zaangażowanie, pozwala streamerom dostosowywać swoje podejście. Używanie narzędzi analitycznych Twitcha, takich jak TwitchTracker, może pomóc w identyfikacji trendów i preferencji widzów. Testowanie formatów. Eksperymentowanie z różnymi formatami transmisji oraz typami gier pomaga w określeniu, co najlepiej działa dla danej społeczności. Najlepsi streamerzy często analizują swoje transmisje, aby zrozumieć, co przyciąga widzów i jakie aspekty wymagają poprawy. Najlepsze praktyki topowych streamerów na Twitchu koncentrują się na regularności, interakcji z widzami, jakości produkcji oraz autentyczności. Kluczowe jest budowanie społeczności oraz ciągłe dostosowywanie treści do oczekiwań i preferencji widzów. Używanie różnych narzędzi, takich jak oprogramowanie do analizy statystyk i platformy społecznościowe, może znacząco przyczynić się do sukcesu na tej dynamicznej platformie. Inspirując się praktykami najlepszych, nowi streamerzy mogą zwiększyć swoje szanse na rozwój i osiągnięcie sukcesu. Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy? Rozdział 10. Przykłady sukcesu i inspiracje. 10.2 Analiza najlepszych praktyk wśród topowych kanałów.